Dzień dobry. <clears throat> Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. E, właśnie otrzymałam paczkę Kroniki Świateł Cedrowych Wzgórz. Już zaczyna, zaczynam ją tutaj odpakowywać powoli. Chciałabym to zrobić razem z Wami, więc dokończę rozrywać tę folię. Jedno jest pewne, <clears throat> ponieważ w tamtym roku również zamawiałam y, Kronikę Świateł. Y, ona wyglądała mniej więcej tak i była bardzo pięknie zapakowana. Dlatego też jestem pewna, że ta paczka tegoroczna y, z kalendarzem na dwa tysiące dwudziesty rok również będzie pięknie zapakowana i pachnąco zapakowana. Zaraz zobaczymy, co my tam mamy w środku i jak ta Kronika Świateł na dwa tysiące dwudziesty wygląda. Może już, no już pachnie, tak, już pachnie. Tylko zobaczymy, czym pachnie. To weźmiemy na bok. Uwaga, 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 no tak, dragon, super. No, pachnie świętami to na pewno. Mamy tutaj siano i różne inne suszone i laurowe. O, no proszę, dziękuję bardzo. No, tutaj jeszcze coś się kryje. Aha, koperta. Koperta, koperta. Mhm. Piękna koperta z takim tłoczonym znaczkiem. Nie wiem, czy tutaj widać, chyba nie. Z tłoczonym znaczkiem cedrowych, czyli takim. Później zajrzę, co jest w kopercie. Na razie, o, moje dzwonki się odezwały. E, dobrze, zdejmiemy to. Jaki fajny papier. W dotyku milutki. Super. Mm. Tylko nie chcę tego zniszczyć, bo, bo po co? Pięknie. Okej, weźmiemy to na bok. No i tak, oczywiście zapakowane. Dwie części w tym roku, bo już oczywiście zdążyłam się mniej więcej zapoznać, jak to będzie wyglądało. Także w tym roku będą dwie części, są dwie części. I z tego co wiem, kolorowe. Ta kronika jest czarno-biała, tak? A te, z tego co wiem, zaraz zresztą